Nie od dziś wiadomo, że konkurencja między Górnikiem Zabrze, który rozgrywa swoje mecze przy ulicy Roosevelta, a Górnikiem Zabrze, który rozgrywa swoje mecze w hali Pogoni przy ulicy Wolności, jest bardzo zacięta i oba zespoły konkurują od dawna o prymat. Kto jest tak naprawdę tym lepszym zespołem w Zabrzu i tym zespołem, który powinien z dumą, jeszcze większą dumą nosić ten herb na swojej lewej piersi. Bardzo dziękujemy i bardzo cieszymy się z oferty redakcji Pokładów Kultury, aby wreszcie wyjaśnić tę sytuację i aby wreszcie faktycznie w sportowej rywalizacji i w cudownych okolicznościach natury zmierzyć się pomiędzy Górnikiem Zabrze futbolowym, a Górnikiem Zabrze piłka ręczna. To, co nas najbardziej cieszy, to to, że szanse będą wyrównane, bo jedną połowę rozegramy grając w piłkę nożną, drugą połowę rozegramy grając w piłkę ręczną, w czym oczywiście upatrujemy naszych szans. Chociaż historia pokazuje, że piłkarze nożni Górnika Zabrze nie zawsze byli w stanie pokonać nas także w tej swojej koronnej dyscyplinie, bo już takie mecze charytatywne się odbywały, najczęściej u nas w hali Pogoni i to z reguły my byliśmy górą. Cieszy nas też ogromnie, że będziemy jako pierwsi w historii mogli rozgrywać ten mecz 320 metrów pod ziemią. Na pewno będzie to powodowało bardzo dużo utrudnień, bo jednak warunki są wyjątkowo nietypowe, ale z drugiej strony liczymy, że ściany, które są obok nas, ściany, które są nad nami, będą nam tylko i wyłącznie pomagać w tym, żeby pokonać Górnika Zabrze. Serdecznie zapraszamy do dopingu i do wsparcia i mamy ogromną chęć zaprosić Was, tym bardziej, że już jutro bilety będą w sprzedaży. Bądźcie z nami i kibicujcie nam i udowodnijmy, że to piłkarze ręczni są jednak lepsi. Pokłady Kultury EU.
Szanowni Państwo, drodzy kibice, Zabrze to jest miasto sportu i wszyscy o tym doskonale wiemy. Jesteśmy domem dla jednego z najwybitniejszego i na pewno najlepszego trójkolorowego klubu w polskiej piłce nożnej. Jesteśmy przecież pod naszym domem, pod naszą świątynią, pod stadionem imienia Ernesta Pohla. Ale jest też druga drużyna, dla której parkiet jest świętością, jest to Górnik Zabrze w piłkę ręczną. No i trwa spór, znaczy dla nas on zupełnie nie ma jakby wpływu, bo my wiemy, jesteśmy przekonani o swojej racji, kto ten herb Górnika na swojej piersi powinien nosić z największą dumą. Czy też jest to piłka nożna? Ja oczywiście mówię, że tak, czy jest to piłka ręczna. I żeby rozstrzygnąć ten spór, szanowni państwo, umówiliśmy się wraz z klubem piłki ręcznej, z Górnikiem Zabrze Handball na mecz. Mecz odbędzie się 320 metrów pod ziemią w kopalni Guido, w wyjątkowym miejscu, bo przecież Zabrze jest wyjątkowe. I nasza drużyna Górnika Zabrze piłkarska zmierzy się z drużyną Górnika Zabrze, drużyną piłki ręcznej. Zagramy zarówno w piłkę nożną, jak i w piłkę ręczną. Niech wygra lepszy, niech zwycięży lepszy i zobaczymy, Dla kogo ten herb jest ważniejszy? Bo dla nas jest najważniejszy, na naszym sercu leży, jest dla nas wielką świętością. Kopalnia Guido, mecz Górnik Zabrze versus Górnik Zabrze. Serdecznie Państwa zapraszamy.
Nasi szczypiorniści Górnika Zabrze są wyjątkowo podekscytowani tym spotkaniem, bo wreszcie będą mogli wyjaśnić, kto tak na dobrą sprawę w tym mieście, no co tu dużo mówić, sportowo rządzi. Tym bardziej, że mało kto zdaje sobie sprawę, że oprócz tego, że oczywiście bardzo dużo trenujemy piłki ręcznej, bo jest to nasza dyscyplina, to również bardzo dużo trenujemy piłki nożnej, bo jednak jest to idealna forma rozgrzewkowa. Chłopaki przygotowują się już do tego spotkania od wielu, wielu dni. Nastawienie jest bardzo bojowe, tym bardziej, że też atmosfera sportowa wróciła i wszyscy chcą teraz walczyć zarówno w tej swojej koronnej dyscyplinie, jak i pokazać, kto rządzi na boisku piłkarskim.
Pojawiały się i pojawiają się pytania, jak nasi chłopacy zareagowali na ten mecz. No, pierwszy zaśmiał się Lukas Podolski, mówi, o, co ja to będę grał, ale powiedział, że wystąpi. Lukas Podolski w tym meczu wystąpi, wystąpią także inne gwiazdy Górnika Zabrze, będą nasi nowi Hiszpanie, Dani Pacheco, Marinho Higuain, będzie Krzysiek Kubica, będzie Daniel Bielica na bramce, będzie tak naprawdę cały skład i chłopaki podchodzą do tego z lekkim przymrużeniem oka, bo tak jak powiedziałem, wszyscy jesteśmy przekonani, bo to nasz Górnik piłkarski jest marką, która od 1948 roku jest jedną z największych wizytówek miasta Zabrze. Podchodzą z przymrużeniem oka, ale podchodzą także oczywiście z wolą walki, bo to sportowcy, którzy nie znoszą smaku porażki i wierzymy, że zarówno na murawie w cudzysłowie, ale na boisku piłki nożnej, tam głęboko pod ziemią, jak i na parkiecie piłki ręcznej, to nasi chłopacy będą zwycięzcy. Są pełni walki, są pełni woli walki i na pewno dadzą z siebie wszystko.